Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami kolejny materiał. Pojawia się wiele pytań, czy ponownie pojawi się Paladins, albo czy dalej gram w ten tytuł. Odpowiedź jest prosta. Grywam wiele gier, let's playów na tym kanale nigdy nie będzie, ale z gier, w które gram sporo, albo które uwielbiam, lubię też robić dodatkowe materiały i w tym wypadku najczęściej co, coś, co może przydać się po prostu nowym graczom. Dlatego przed wami dwadzieścia razy dlaczego odnośnie Paladins. Inne materiały z tej serii macie gdzieś tam w prawym górnym rogu. Tutaj garść odpowiedzi na pytania, garść porad, trochę na temat tej gry, dla osób, które dopiero mają w planach rozpocząć przygodę z Paladins. Gra jest darmowa w tradycyjnym modelu, czyli postacie odblokowywać można za granie, za złotko zdobywane w grze. Można też kupić tak zwany pakiet fundatora ze wszystkimi bohaterami, które są aktualnie i którzy będą w przyszłości. Jego cenę możecie sprawdzić albo na Steamie, albo linkaczem do G dwa w opisie, z którego ja szczerze mówiąc mam kilka groszy na browara. Jeżeli chcecie kogoś zaprosić do gry, ten materiał możecie tej osobie podesłać. Jeżeli też szukacie kogoś do grania, tradycyjnie powtórzę, że Brodaty Discord. Linka macie w opisie, czyli mix TeamSpeaka z czatami tekstowymi, bajer dedykowany głównie graczom. Dodatkowo na tym brodatym Discordzie macie taką funkcję widoczną teraz na ekranie, czyli dodajecie się do grupy Paladins i za pomocą małpowania możecie powiadamiać innych członków tej grupy o chęci wspólnej gry. Taka prospołecznościowa sprawa, prawda? Możecie szukać osób do wspólnej zabawy lub korzystać z kanałów głosowych. Zaczynamy! jeden. Podobnie jak w większości gierek darmowych, proste pytanie. Dlaczego warto pobrać albo pograć? Często dostaję niby proste pytanie, czy polecę coś do koopa, coś co można pograć ze znajomymi na szybko. Wszystko zależy, jaką kooperację się lubi. Ostatnio na topie są właśnie strzelanki oparte o ten model zabawy, czyli dwie drużyny, kooperacja, klasy postaci, mocny nacisk na współpracę i dynamiczna, skillowa zabawa. Tutaj w sedno trafia między innymi Paladins, ostatnio też chwaląc się przekroczeniem tam kilku milionów zarejestrowanych czy tam aktywnych graczy. Gra waży niewiele, pobrać można nie wydając złotówki, jak się spodoba, to można grać dalej, jak się nie spodoba, to można wywalić z dysku bez straty dla portfela. Skoro za darmo, to pewnie jakiś pay to win. Otóż za hajs możemy kupić głównie skiny oraz przyspieszacze do expa i złota, co sprawia, że jak w większości free-to-playów mamy dostęp na przykład do kolejnej postaci trochę szybciej. Jeżeli ktoś jest bogaty, to może sobie wszystkie postacie odblokować za hajs, ale czy to sprawia, że od razu ktoś ma większego skilla? No chyba nie bardzo. dwa. Dlaczego warto ogarnąć samouczek wbudowany w grę oraz tryb treningowy? Jeżeli nie czujecie się pewnie w tej grze, jeszcze powiedzmy nie macie doświadczenia, odpalacie ją pierwszy raz, możecie po pierwsze przejść sobie samouczek uczący nas, jak grać postacią, o co chodzi w trybach, w pchaniu wózka, jak przejmować punkt kontrolny w skillach i na przykład w ultimate postaci. Następnie możecie odpalić tryb treningu, by dowolnie pobawić się odblokowanymi postaciami i po prostu na stojące boty potestować sobie umiejętności, a następnie możecie odpalić tryb z botami, by polatać sobie z randomowymi graczami już na niezbyt trudne postacie sterowane przez komputer w jakby normalnej już rozgrywce. Wiedząc już, o co chodzi, jak się gra, warto wyjść do ludzi, odpalić sobie tryb standardowy i expić po prostu postacie, by w końcu wejść na rankedy. trzy. Dlaczego właśnie nie mogę grać od razu rankedów? Rozpoczynając zabawę w Paladins, najpierw musisz jakby udowodnić, że wiesz, o co chodzi w tej grze. Musisz wbić nieco czempionów na czwarty poziom doświadczenia, grając po prostu w rozgrywkach z żywymi graczami. Oczywiście P V P. Pamiętaj, że e, grając standardowe, zwykłe gry, wbijając też poziomy bohaterów, robiąc dzienne misje, ucząc się po prostu grania na P V P, zarabiasz złotko, które możesz wydać na odblokowywanie kolejnych bohaterów oraz dodatkowe karty. Czyli mówiąc wprost, by grać rankedy, trzeba sobie troszeczkę pograć. Czwarty poziom na dwunastu bohaterach jest wymagany, żeby grać rankedy. Wymaga to minimum ładnych kilku dni grania na tych standardowych, nierankingowych grach i po prostu nauczenia się, jak grać. cztery. Dlaczego warto ogarnąć klasy postaci i obejrzeć ich na przykład prezentacje i opisy na YouTubie? W prawym górnym rogu macie opis, trochę porad, prezentację wszystkich bohaterów, jacy są w Paladins i wielu graczy początkujących zastanawia się, jakiego bohatera sobie wybrać poza tymi podstawowymi. Mamy podział na cztery klasy: obrażenia, wsparcie, oskrzydlenie i obrońców. Postacie w klasie obrażeń najczęściej mają niewiele zdrowia, ale właśnie mają ten, te spore umiejętności zadawania po prostu sporych obrażeń. Wsparcie najczęściej zajmuje się leczeniem lub boostowaniem towarzyszy w jakiś sposób i w tej klasie najczęściej znajdziemy postacie, których zadaniem jest po prostu uzdrawianie. Wśród postaci z kategorii oskrzydlenia znajdziemy skrytobójców, którzy szybko mogą się przemieszczać albo nawet znikać. I ich zadaniem jest umiejętne zachodzenie lub dobijanie przeciwników, jakby próbowanie odwrócenia ich uwagi. Za to w grupie obrońców znajdziemy tanki, postacie mające chronić drużynę przed obrażeniami, paszerów mających przejmować punkt lub pchać wózek. pięć. Dlaczego warto pomyśleć nad swoim własnym zestawem kart? Na początku w Paladins gramy po prostu jak w każdą strzelankę tego typu, jednak ten tytuł wyróżnia możliwość delikatnie kustomizacji, czyli zmian swojej postaci i ustawienia jej odpowiednich umiejętności. Wchodząc w zakładkę czempionów, wybierając swojego aktualnie ulubionego czempiona, możemy kliknąć zakładkę talii. Tam zobaczymy albo podstawową talię, albo możemy stworzyć własną. Wydajemy zebrane złoto na interesujące nas ulepszenia postaci albo umiejętności i składamy zestaw pięciu kart. Co ważne, karty mogą mieć łącznie dwanaście punktów. Rozdajemy je za pomocą takich plusików i minusików. Możemy stworzyć na przykład zestaw cztery, cztery, dwa, jeden, jeden, jeżeli chodzi o poziomy, lub rozłożyć te punkty inaczej. Ważne, żeby łącznie było to pięć kart z dwunastoma punktami. sześć. Dlaczego warto opanować taktyki postaciami w zależności od klasy? Twoim zadaniem, grając postacią nazwaną Sky, nie jest tankowanie na punkcie i jego przejmowanie. Wystarczy, że zaliczysz ogłuszenie i masz insta zgon.
Grając flankerami, do których właśnie należy Sky, jest powiedzmy ich zadaniem chodzenie nietypowymi trasami na mapach, ukrywanie się i zachodzenie przeciwników w plecy. Grając zaś na przykład Barickiem, twoim zadaniem nie jest trzymanie się gdzieś daleko z boku, z tyłu. Korzystając z tarczy ochronnej działka, powinieneś dbać o to, by chronić kolegów przejmujących punkt. Grając Drogozem, możesz walić do przeciwników z góry. Tak, z kilkunastu metrów, powodując u nich dezorientację i potrzebę patrzenia w górę, kiedy koledzy z drużyny mogą ich spokojnie dobić, kiedy ci przeciwnicy będą zajęci na przykład waleniem do ciebie do góry. siedem. Dlaczego lepiej się przed em, zabieraniem za rankedy podpatrzyć wszystkie klasy postaci? Sensem gry w Paladins jest nie tylko dobra zabawa, nie tylko opanowanie taktyk, jak grać daną postacią, ale też kontrtaktyki, czyli wiedza na temat tego, co dana postać może robić. Myślisz sobie, o, pogram sobie kinesą, posnajpuję sobie gdzieś tam z daleka i tyle. Kontrtaktyka opiera się o znajomość klas. Patrzysz sobie na listę wrogich graczy, widzisz Eevee. Wiesz, co Eevee potrafi robić, jakie ma umiejętności i że na pewno będzie na ciebie polować. Widzisz w przeciwnej drużynie Bomb Kinga. Wiesz już, że goniąc go, za rogiem będzie leżeć jakaś pułapka złożona z min. Słysząc okrzyki używane przez postacie, dokładnie wiesz, jaka postać właśnie odpala ultimate i czego po takim ultimate się spodziewać. Taka kontrwiedza na temat klas postaci w tej grze, czyli tego, czego spodziewać się może po przeciwnikach, w Paladins to podstawa. osiem. Dlaczego warto obserwować fanpage'a czy live Paladins? Dzięki temu często możecie zdobyć darmowe skiny na postacie, czy to poprzez zwykłe zalajkowanie ich fanpage'a, czy to za bycie online w trakcie trwania oficjalnego live'a na kanale Paladins. Promocje oparte o rozdawanie skinów na przykład z symbolem Twitcha pojawiają się co jakiś czas. Jeżeli aktywnie gracie w Paladins, to również możecie aktywnie obserwować związane z tym tytułem nowości. Przy okazji złapać sobie na przykład jakieś lustereczko od Lying z symbolem Twitcha, albo inne tego typu skiny. Naprawdę nic trudnego, a czasami wystarczy po prostu zostawić przysłowiowego martwego lajka. dziewięć. Dlaczego warto używać tabulatora czasami dosłownie na sekundę? Bo widzimy, jakie perki posiadają nasi towarzysze, ile mają procent tak zwanego ultimate'a. To wszystko widzimy pod klawiszem Tab, który znajduje się gdzieś tam pod jedynką tyldą, pod escape'em. Jeżeli widzimy, że kolega grający tankiem ma ultimate prawie gotowy, my również mamy prawie gotowy grając healerem, możemy się domyślić, że nasz kolega zechce się odpalić. My również się wtedy odpalamy i mamy po prostu perfekcyjne zgranie. A on swoim tankiem, no oczywiście tankuje, tak? A my go przy okazji naszym na przykład ultimate'em zaczynamy leczyć. Widzisz też perki dobrane przez przeciwników. Masz wiedzę, czego spodziewać się po typie, który wybierze na przykład wykradanie zdrowia. Dzięki temu jesteś troszeczkę w stanie się lepiej dostosować do tego, czego możesz spodziewać się po przeciwnikach.
dziesięć. Dlaczego istotny jest tak zwany troll shot albo zdjęcie z konia? Kiedy postać wyrusza z punktu odrodzenia, podróżuje szybko na koniu. Najczęściej gracz stara się na tym koniu dostać się jak najszybciej do punktu kontrolnego. Wielu graczy nie stosuje pewnej skutecznej metody walki. Jeżeli gracie postacią, której w przenośni nie szkoda strzału, możecie zastosować tak zwanego trollshota. Przymierzając się na przykład Sky, Wiktorem, Eevee, Drogozem czy Kinesą w stronę respa przeciwnika, w stronę korytarza, z którego najczęściej przeciwnicy biegną, warto puścić ten jeden dwa strzały w kierunku biegnącego na koniu wroga. To sprawi, że do punktu kontrolnego albo do wózka dobiegnie troszeczkę później. Trolujemy i odwracamy jego uwagę. W drużynie poza postaciami walczącymi i przejmującymi punkt powinien ktoś robić za takiego przymierzonego trolla, który z daleka zmusza przeciwników do zejścia z konia. To daje troszeczkę czasu, troszeczkę odsapnięcia, żeby nasi koledzy gdzieś tam na punkcie mogli go przejąć albo odnowić sobie troszeczkę zdrowia. jedenaście. Dlaczego niektóre postacie mają liczbę przy niku albo inny kolor obramówki wokół, powiedzmy, awatara tej postaci? Jest to standardowe oznaczenie tak zwanego killstreaka, czyli po prostu serii zabójstw w trakcie bitwy, taki malutki płonący numerek. Oznacza to, jak długo gracz daje radę wytrzymać nie ginąc i ile ma na koncie zabójstw. Zaś obramówka sugeruje ranking i poziom danej postaci u danego gracza. W zależności od długości gry postacią, osiągnięć na niej, poziomu tej postaci, bohater może mieć różną rangę, czyli tą obramówkę. Na przykład brązową, srebrną, złotą, purpurową lub nawet jakąś ponoć diamentową. Jeżeli wchodzicie do gry i widzicie gościa, który ma dwudziesty trzeci tam poziom na Ink z purpurową ramką, to wiedzcie, że raczej macie, macie do czynienia z gościem, który na tej postaci już troszeczkę przegrał. dwanaście. Dlaczego czasami mamy napis zabicie, a czasami eliminacja? Czym to się różni? Dlaczego niektóre karty mają w opisie działanie przy zabiciu, a niektóre przy eliminacji? Otóż zabicie to sytuacja, gdzie my zadamy ten ostatni cios przeciwnikowi. Może mieć nawet dwadzieścia zdrowia, my go trafimy tym ostatnim strzałem i nam zalicza zabójstwo. Eliminacja ma miejsce wtedy, kiedy wrogi bohater ginie z rąk członków naszej drużyny, a my zadaliśmy mu chwilę temu nieco obrażeń. Nie wiem, czemu jest to tak nazwane, powinno to się po prostu nazywać asystą, no ale cóż, taka jest różnica. Jeżeli wasz skill albo wasza karta działa w momencie eliminacji, to może zadziałać nawet po kilku sekundach od kiedy trafiliście przeciwnika i postanowiliście uciec, wystarczy, że tego przeciwnika ktoś szybko dobije. trzynaście. Dlaczego warto używać perku Wrecker, który pod klawiszem I możemy wykupić w trakcie trwania rundy? Ogółem taką wewnątrzrundową walutkę na czas trwania rundy bitwy zdobywamy za akcje, jakie wykonujemy, na przykład przejęcia, eliminację, zabicia i wydajemy tą walutkę na perki. Dlaczego warto przemyśleć Wreckera?
Kiedy nasza postać jest w stanie zadać sporo obrażeń, a w przeciwnej drużynie są tak zwani, tak zwani tarczownicy, to ma wtedy to sporo sensu. Na przykład Fernando, Makoa, Barik. Umiejętne używanie przez nich tarcz może czasami zadecydować o wygranej albo przegranej. Perk Wrecker sprawia, że obrażenia naszej postaci zadają dodatkowe punkty właśnie tarczą w formie takich żółtych, dodatkowych punktów obrażeń. Umiejętny D P S czy postać, która wali dużo obrażeń w tej grze, plus właśnie perk Wrecker, to często tarcza Fernando padająca w parę sekund. czternaście. Dlaczego warto dorobić nieco złota po prostu promując Paladins? Jeżeli sądzisz, że cały czas mało ci złota na nowe postacie, mało ci złota na skiny czy na dodatkowe karty, możesz po prostu zapraszać znajomych. Logując się na oficjalnej stronie gry znajdziesz swój specjalny link referencyjny, taki sam jak mój w opisie. Jeżeli zaproszony przez ciebie znajomy osiągnie któryś tam poziom, otrzymasz nagrodę w postaci złota. Dodatkowo otrzymasz hajs, jeżeli grasz z zaproszonymi kolegami w party w drużynie. Możesz też dostać skina w nagrodę, albo nawet nieco kryształków, czyli waluty premium. piętnaście. Dlaczego nie mogę dołączyć do żadnego meczu, nawet takiego standardowego? Czasami bywa tak, że możliwość grania z innymi graczami czy dołączenia do rankedów jest zablokowana. Oczywiście tylko na pewien czas. Czym jest to spowodowane? Gra posiada system, który blokuje osoby nieakceptujące w odpowiednim czasie gotowości do gry lub osoby wychodzące z meczy rankingowych. Jeżeli wyrzuciło nas z gry, na chwilę przerwało nam internet, możemy jeszcze wrócić do meczu, jednak czasami ten powrót nie do końca działa i gra uznaje, że opuściliśmy z premedytacją mecz, po prostu zrobiliśmy rage quita. Wówczas może być sytuacja, że gra tymczasowo zabroni nam gier, na przykład rankingowych. Wówczas musimy trochę odczekać albo pograć sobie standardowe gry, żeby ta, e, jakby blokada była już zniesiona. szesnaście. Dlaczego nie warto pchać się na pierwszą linię frontu jak najszybciej? Powód jest prosty. W Paladins gramy we współpracy, sami nie damy robi-, rady zrobić po prostu całej gry. Nawet jeżeli damy radę porobić dwóch, trzech graczy w ciągu minuty i na przykład przejąć troszeczkę punkt kontrolny, to za chwilę przyjdzie dwóch kolejnych, a my musimy chwilę odsapnąć, by na przykład odnowić sobie zdrowie. Mogą się zdarzyć sytuacje, że po bitwie pozostaniemy jedynym graczem w okolicy centrum mapy. Albo niektórzy gracze są dopiero w podróży, albo dopiero się będą respawnować. Wówczas naszym celem jest jak najdłużej objąć punkt kontrolny, nawet jeżeli gramy kartonowym flankerem, który ma tysiąc osiemset życia. Nawet te kilka sekund na punkcie czasami robi różnicę i czasami te kilka sekund na punkcie, kiedy nikogo w okolicy nie ma, decyduje, że będziemy mieć te sto punktów do przejęcia, a wróg będzie miał dziewięćdziesiąt pięć. Te pięć punktów to ta właśnie mała chwilka, kiedy staniemy na punkcie i jesteśmy świadomi tego, że wokół nas nie ma żadnego przeciwnika. To jest czasami bardzo istotne. siedemnaście. Dlaczego istotne jest uczepienie się postaci, z którą czujemy Miłość. To znaczy, powinniście grać prokooperacyjnie, nawet jeżeli gracie z randomami z sieci. Dlaczego? Bo to normalne w takich grach? Jeżeli gracie healerem, na przykład Mal'Dambą, zakolegujcie się miłosnym wzrokiem z Fernando. Leczcie oczywiście innych towarzyszy, jak są mocno ranni i tego potrzebują, ale trzymajcie się tego tanka. Jeżeli gracie Rugusem, to nawiążcie miłość z Brickiem. On wam rozstawi tarczę, a wy za niej możecie pruć, jeszcze dokładając swoją tarczę i przejmować punkt. Kiedy gracie Buckiem, przykolegujcie się na przykład do Makoły. On będzie przyciągać przeciwników kotwicą, a wy będziecie go dobijać na blisko ze swojej strzelby. osiemnaście. Dlaczego w trybie z pchaniem wózka drużyna, w której grasz, czyli twoja ekipa, przegrywa, mimo że przeciwnik też nie dał rady dopchać wózka do celu? O co w tym chodzi? Otóż w tym trybie z pchaniem wózka zwycięża ta drużyna, która po prostu dalej go dopcha w swojej rundzie, w swoim ataku. Jeżeli wózek nie jest pchany w ogóle, wokół kręci się sporo obrońców, to można go nawet delikatnie odepchać, co w niektórych bardzo rzadkich, ale jednak przypadkach może decydować o wygranej lub przegranej. Dlatego tak bardzo istotne jest, żeby w rundzie, kiedy atakujemy, dobrać sobie jakiś zestaw kart, który służy głównie do ataku i przepchać ten wózek jak najdalej. Tymczasem w rundzie, kiedy my bronimy, dobrać sobie jakiś zestaw kart, który lepiej radzi sobie w obronie i powiedzmy nie dopuścić do tego, żeby przeciwnik dopchał wózek dalej niż my. dziewiętnaście. Dlaczego Paladins nie jest kopią Overwatch? Obie gry bazują na tym samym, obie gry postanowiły wskrzesić ideę kooperacyjnych strzelanek z klasami postaci, a sam podgatunek mocno rozwinął już dość leciwy Team Fortress dwa. Wylewy kwasów rozpoczęły się w dniu, kiedy w grach pojawiły się niemal identyczne postacie, czyli Reinhardt oraz Fernando. Zaznaczmy jednak jedną rzecz. Postacie, jakie pojawiły się w Paladins, to bohaterowie z gry Global Agenda z dwa tysiące dziesiątego roku, która należy do twórców Paladins. W tej grze znajdowała się chociażby drobna, czarno-purpurowa postać kobieca, walcząca snajperką z umiejętnością legalnego widzenia przez ściany. I chyba nie trzeba mówić, gdzie taka postać znalazła się po pięciu latach, prawda? Dlatego warto zainteresować się projektami Hi-Rez sprzed pięciu sześciu lat, które potem nagle w podobnej formie znalazły się w grze Blizzarda. Blizzard broni się tekstami, że postacie z Overwatch pochodzą z projektu Titan. Tymczasem o tym projekcie praktycznie nic nie wiemy, bo został usunięty i anulowany. Gra Global Agenda do dzisiaj jest grywalna w studiu Hi-Rez. Twórcy do dziś mają grywalną wersję swojej gry i pokazali, jakie postacie z ich tytułu przeniesiono do Overwatch z kosmetycznymi zmianami. dwadzieścia. Tradycyjnie na koniec tego typu materiału, podobnie jak w poprzednich tego typu, antyodpowiedź. Dlaczego Paladins nie jest grą dla ciebie? Po pierwsze, gra jest darmowa, co sprawia, że stosunkowo częściej można trafić tutaj na perfidnego oszusta aka cheatera, niż w płatnych odpowiednikach. Częściej spotkać można też rakotwórczych graczy, którzy starają się za wszelką cenę być tankiem, kiedy grają postacią, która ma tylko tysiąc osiemset zdrowia. Jeżeli grasz w Paladins i powiesz o tym znajomym, możesz często spotkać się z agresją ze strony osób, które kupiły właśnie Overwatcha. Można też odrzucić cię tutaj, powiedzmy, mniejsza powierzchnia tych mapek oraz bardziej płaska walka niż w grach konkurencji, albo też wylewowi ludzie, którzy dołączają do kolejki do meczu i jako jedyni nie klikają oznaczenia gotowości. Niestety jest to gra no, free to play, która ma swoje tego typu różne problemy związane z takim, a nie innym modelem biznesowym. No cóż, to było dwadzieścia razy dlaczego odnośnie Paladins. W dużej mierze dla osób, które są albo początkujące, albo chciałyby dopiero rozpocząć przygodę z tym tytułem. Dlatego jeżeli chciałbyś zaprosić do tej gry na przykład znajomego, możesz mu wysłać ten materiał, taką solidną, lekko ponad chyba dwudziestominutową pigułę informacji. I tak jak mówiłem, w opisie znajdziecie też brodatego Discorda, czyli powiedzmy taką prograczową społeczność, troszeczkę miks TeamSpeaka z czatami tekstowymi. No i cóż, ode mnie tyle.